Pierwszym czytaniu. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu posłowi. W imieniu klubu Polska jest Najważniejsza głos zabierze pan poseł Jan Filip Libicki.
Dziękuję bardzo, pani marszałek, Wysoka Izbo, panie ministrze. W imieniu Klubu Parlamentarnego Polska jest Najważniejsza mam przyjemność i zaszczyt przedstawić stanowisko naszego klubu do projektu ustawy o zmianie ustawy o emeryturach i rentach z Funduszu Ubezpieczeń Społecznych, tym razem druk nr 3919. Ponieważ jest to projekt ustawy zgłoszony przez nasz klub i jako reprezentant wnioskodawców mówił już o nim tutaj szeroko pan poseł Lucjan Karasiewicz, ja chciałem zwrócić tylko uwagę na trzy elementy tego projektu, w zasadzie na dwa i jedna uwaga, które wydają mi się warte poparcia. To jest z jednej strony te elementy i te kwestie dotyczące konstytucyjności, o których mówił pan poseł Karasiewicz, że w naszym przekonaniu tutaj pewną wątpliwość usuwamy, to raz. I druga rzecz jest taka, że należy się zastanowić, czy w związku z potrzebami rynku pracy takie rozwiązanie nie byłoby rozwiązaniem właściwym. I jeszcze jedna uwaga do przedstawicieli Zakładu Ubezpieczeń Społecznych. Ja myślę, że te wszystkie uwagi, które państwo żeście w swoich uwagach przedstawili, będą możliwe do poprawienia przez nas w dalszym procedowaniu, o ile oczywiście Wysoki Sejm na takie dalsze procedowanie się zgodzi, na co mam nadzieję, ale jak wiadomo, pewności nie ma. Dziękuję bardzo. To tyle.
Dziękuję uprzejmie panu posłowi.